Witajcie moi kochani. Dzisiaj zrobimy następne danie ze śliwek. Jest to super pyszna konfitura, która przyda nam się do nadziewania ciast, pączków, nawet do kanapek. Jest po prostu bardzo apetyczna, smaczna, aromatyczna, bez pracy w piekarniku, bardzo mało cukru, bardzo mało dodatków. Polecam serdecznie. Najpierw pestkujemy, drylujemy inaczej śliwki. Jak wydrążymy wszystkie śliwki, wkładamy do piekarnika i będziemy piec około godziny 20 minut. Nasze śliweczki są już wypestkowane. Włożyłam do naczynia żaroodpornego, ale takiego niskiego, płaskiego, żeby było szersze, żeby więcej się zmieściło. I teraz wkładam do piekarnika na 170 stopni i godzinę 20 minut. Ale w międzyczasie najpierw nastawię sobie na 40 minut piekarnik i zobaczę, jak to będzie wyglądać. Nie trzeba będzie troszeczkę soku odlać i trzeba będzie je dosłodzić na pewno. Nasze śliweczki już są w piekarniku. Już będą się teraz piekły. Zostawiamy je na razie na 40 minut w 170 stopniach. Później czas zwiększymy. Wsypujemy tu niecałe pół kilograma cukru. Wymieszamy. I wstawiamy nasze konfiturki do piekarnika na następne 45 minut. I w międzyczasie będziemy smakować, czy tu już wystarczy. I sprawdzać gęstość konfitur. Ja będę pokazywać cały czas. Konfitura śliwkowa zaraz będzie gotowa. Za chwilę będziemy wkładać do słoików. Nasza konfitura śliwkowa już jest gotowa. Proszę zobaczyć, jaką ma piękną konsystencję. Błyszcze. Ma genialny smak. Najpierw hartujemy słoiczki, jak zwykle. Teraz będziemy nalewać, zakręcać, pasteryzować i kończyć pracę. Ta konfitura śliwkowa to po prostu poezja smaku. Charakteryzuje ją zapach, błysk i cudowny smak. Teraz będziemy czyścić gwinty, zakręcać słoiczki.
I przygotowywać do pasteryzacji. Pasteryzować będziemy 10 minut w gotującej, od zagotowania wody. Nasza konfiturka jest już spasteryzowana. Proszę zobaczyć, jak wygląda. Jest po prostu cudowna, jest przepyszna. Polecam Państwu ten przepis, póki jeszcze są śliwki. Życzę smacznego. Proszę o subskrypcję i polubienia dla mojego kanału. Do usłyszenia. Pa, pa.